Dosyć, dosyć już. A co to you can dance?
I teraz mamy finał, czekaj. Współczesny ciach.
Mhm. Ja się tylko zastanawiam, co na to pańska żona. Pan zapyta, to pan zapyta w domu.
A pan mnie tak wyobraca, że aż mi się kokardka rozwiązała.
Orety, trzeba dzwonić po doktora. Moja wnuczka leży chora. Zaraz. Czym się pani wypsikała? Dobry, dobry. Zaraz. O Jesus! Woo! Na świętej pamięci babcie! Ona cuchnie starym kapciem!
Masz orbitki?
Co ona tutaj robiła? Bo widzę, że świetnie się bawiła. Co tutaj robiła? Ty chyba w policji będziesz pracował. Co jeszcze tutaj robiła? Proszę bardzo. Spała, no dobrze. I piła? O nie. Kapturku, wstawaj! Ocknij się, kochanie! W domu czeka cię porządne lanie! Wstawaj, wstawaj, wstawaj! O Jezus, Jezus! Babcia, babcia, babcia tabletek nie wzięła.
Babuniu, jestem strasznie chora. Proszę zadzwoń po doktora.
No proszę! Po doktora! Na głupoty mój ty Boże! Nawet doktor House dziś nie pomoże!
A doktor Lubicz?
Ani doktor Zosia!
Babuniu, ale ja nie pamiętam niczego.
A to, że tańczyłaś z żonatym kolegą, że się ciągle przewracałaś, że paskudną czkawkę miałaś, bo już sobie przypomniałaś. Brawo.
Babuniu, ja strasznie się teraz czuję. Już więcej tego nie zrobię, obiecuję. Ja po prostu myślałam, że to jest dorosłości dowód.
Dorosłości domu, zobacz pod parasole. To ładne dziecko miałaś powód. Przecież mądre i rozsądne dzieci wiedzą, że papierosy i alkohol to są śmieci, śmieci dzieci, znaczy śmieci, które prowadzą do zguby nieuchronnej, a nawet i
Do śmierci potworny.
babcia mutację przechodzi. Już ten wiek.
Babuniu, a co się dzieje z uczniami, którzy czasem po używki sięgają?
To same złe stopnie w szkole zbierają, same! Pała, pała, pała! Ta, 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 ta. A nie, to już po wojnie jest. Skleroza.
Babuniu, to ja już się nauczyłam. Obiecuję, że już nie będę piła i paliła.
Tak, tak, bo piwa, głowa się kiwa, od wódki jest rozum krótki. No naprawdę tabletek nie wzięła.
Tak, tak, i papierosy, one też są paskudne, wiesz?
Wszystkie nałogi dziecko są zgubne, prawda? Coca-Cola też, bo zależna. No, wracamy do domu, bo tam czeka cię ciężka praca, najlepsze lekarstwo na kaca. Idziemy.
No co jest?
Babuniu,
O Jezus!
ja ruszyć się nie mogę.
Skleroza.
Wilk sprowadził mnie na złą drogę. Sidła zastawił i samą w lesie zostawił. <laughs>
Normalnie trudne sprawy!
Dlaczego ja?
Kapturek się nie martw! Babcia wyciągnąć cię zaraz spróbuję. Na pewno to zrobię, obiecuję. Chociaż jestem stara.
Ale jara!
Tak, babcia nigdy w życiu nie paliła. Alkoholu też nie piła. Obce mi są takie rzeczy. Dziś jestem zdrowa. <coughs> Kłaczek. I nikt nie zaprzeczy. Jedziemy, kapturek.
I tak męczy się i siłuje, babunia nie może. Lecz wyciągnąć kapturka za nic nie może, ale może zakładać.
Gdzie się patrzą? Gdzie się patrzą?
Bieliznę by założyła, to by się nie patrzyli.
Kapturek. No. Chociaż babcia ma dużą krzepkę, przydałby się ktoś na przyczepkę. Ktoś, kto jak ja przykładem świeci i nie sięga po używki, drogie dzieci. Także wnusiu kochana, wezwiemy Pudziana!
Weźmy Pudziana!
Proszę bardzo! Jest Pudzian! Brawo na Pudziana! Chodź tu, Pudzian!
Chodź, Pudzianek. Losie, gdybym wiedziała, tam sobie oko malnęła czy coś.
Tutaj, tutaj. I cześć! Pudzian, mam nadzieję, że to herbata jest. No, słuchaj, Pudzian, to... Ojejku. Kawał chłopa z siebie, Pudzian. Słuchaj, proste zadanie dla ciebie. Babcie za bioderka. I wyciągamy. Kapturka. No, ale babcie za bioderka. Także spokojnie, kawałek do tyłu, bo... No, jedziemy. Z dala od kapturka. Pudzian! Nie tak ostro, szatanie. Aż się gorąco babci zrobiło. Babcia od wojny się tak nie czuła. No, delikatniej, bo babcia sztuczne biodro ma. No, tutaj, delikatnie. O, jedziemy.
I już ciągną we dwójkę, babcia za wnuczkę, Pudzian za babcię, tak się wysilą, tak się natężą, lecz nie wyciągną, taki to ciężar.
Pudzian, ty masz mnie ciągnąć, nie pchać! Chłopie, różnica jest! Ojejku, słuchaj, we dwójkę siły szkoda. To przyda nam się jeszcze Doda! Proszę bardzo, Doda, brawa dla Dody! Doda, Doda, Doda! Ale
Doda, a autograf dostanę tak tu.
Ale lansik, ojejku, ojejku. Doda, chodź tu, szybciutko. Teraz cichutko, bo Doda nam zaśpiewa. Nie daj się! Co, swoich piosenek nie znasz?
Bo z playbacku zawsze.
A, bez playbacku nie poleci, dobrze. W takim razie prostsze zadanie, Pudziana za kuper i wyciągamy. Tylko uważaj, bo Pudzian grochówkę dzisiaj jadł. Jedziemy. A gdzie wy mnie ciągniecie do lasu? Jak w średniowieczu. Zakuduj do jaskini. Uwaga, jedziemy.
Kto by tam się babka do jaskini chciał brać? I tak ciągnął we trójkę.
Pudzian.
Babcia za wnuczkę, Pudzian za babcię, Doda za Pudziana i tak ciągnął do rana. Nagle coś drgnęło, coś gdzieś zgrzytnęło.
A to moje biodro. I się stentegowało! Ryty Pudzian, trzymaj babcię! Trzymaj! Pudzian! Co to ma być? Bo kapturek ściąga mi to z głowy. <gasps> Zaraz! Dzięki pomocy przyjaciół oddanych czerwony kapturek uratowany! Brawa dla naszych herosów! Brawo! Stop! Widać, że nie znają smaku papierosów, prawda? No nie wiem. Doda robi tak, a Pudzian tak. I nie znają smaku alkoholu? Znają, znają. Dobrze, a czerwony kapturek do chałupy pyry skrobać. Już się nie ma! Czerwony kapturek wrócił do domu i wy też możecie, tylko się ładnie z babcią pożegnamy. No, <laughs> rączka do pączka. Żółwik bez skorupy! Żółwik z ogonkiem. Morski! O, tak się go, to tego nie znała. Jeszcze raz wielkie brawa! Jeszcze raz wielkie brawa! A to dobre, to dobre. Doda zna jeszcze coś? Dobra, to później. Tak, a czerwony kapturek wrócił do domu. O swojej przygodzie pewnie nie powie nikomu. Ja już też się zmywam. Było miło. Nawet bardzo miło, Pudzian. I mam nadzieję, że czegoś was to szczerbole nauczyło. Tymczasem borem lasem ja uciekam, bo listonosz z rentą czeka. Hej! Hej, hej, hej!
Nauczeni kapturka przykładem, zapewne tak nie postąpi z was żaden. Znowu dobro zatriumfowało i złe moce pokonało. A teraz powiedzcie mi, mali i duzi, czym był kuszony kapturek? Zgłaszamy się ładnie.
Papierosami i alkoholem.
Tak, papierosami i alkoholem. I słuchajcie teraz, jakie mogą być konsekwencje nadużywania właśnie alkoholu i papierosów? Co się dzieje z ludzkim organizmem?
Zemdleje.
Zemdleje się, co jeszcze?
Że można też zostać... Ból głowy.
Zgłaszamy się.
Ból głowy, a jakieś takie bardziej poważne rzeczy? Co się dzieje? Dzieci z ostatniej ławki wiedzą.
Że wilk czerwonego kapturka wziął głowę w siatkę.
Tak, w siatkę wziął głowę. A jakie konsekwencje jeszcze mogą być? To na pewno się psuje. Wątroba, płuca się psują. Co jeszcze się dzieje?
Można umrzeć.
Tak, dokładnie. W konsekwencji może to prowadzić do śmierci. A jeżeli osoba na przykład pod wpływem alkoholu wsiądzie za kierownicę jakiegoś pojazdu? To?
Może się stać wypadek.
Dokładnie. A słuchajcie, co to znaczy, że ktoś jest uzależniony? Wiecie może?
Cały czas to samo robi i nie może od tego odejść.
Tak, i nie może przestać, dokładnie. A tak jak kolega powiedział, że oprócz wszystkich chorób, które dopadają organizm człowieka, nadużywanie alkoholu, papierosów może doprowadzić do śmierci.
Co wam znowu śmierdzi?
Ty.
A, Reksony zapomniałem.
Kryptoreklamę cały czas robisz, czy o co ci chodzi?
No. Biedronkę też reklamuję. Główny sponsor euro. Kochani, w takim razie ja mam...
Gdzieś ty się szlają.
A, tu i tam.
W krzakorach.
Babcia mnie dorwała.
A jak babcia dorwie, to...
Dobra, teraz ja mam jeszcze kilka pytań. Kto zna odpowiedź, ręka do góry, dobra? Na 3, 4. Kto pierwszy, ten lepszy. Rączki na przyciski, przygotowani? Uwaga, pierwsze pytanie. Kto ma poczucie dychę? Widziałem, raz, dwa, dobra. A teraz odpowiadają wszyscy naraz, uwaga. Stolicą Polski jest? Mieszkamy w? Krowa pije? Wodę! A teraz poważne pytanie.
No da, wodę, wodę.
Powiedzcie mi, czego symbolem były te sidła w spektaklu? Może starsi? Ryb. Może na motyle? Co złego robił kapturek i w czego sidła wpadł?
A spektakl, czego symbolem były?
Proszę bardzo.
No.
Nałogu, dokładnie.
Nałogu. Jak zauważyliście, bardzo łatwo w takie sidła wpaść, ale trudno się wydostać. A ta pani się w ogóle nie broniła.
Oj, nieładnie.
Ty już chcesz? Chłopie, za wcześnie jeszcze. I co, Anioł? Podobała ci się moja opowieść? Teraz widzisz, że każdego potrafię zwieść, nawet tą panią.
Co ty gadasz? Nie znasz zakończenia chyba, przecież kapturek jest już zdrów jak ryba.
No to ona tak nieprzyjemnie Aha, dobra, nieważne.
Nie powiodły się twoje plany, bo miał przyjaciół bardzo oddanych.
Co?
Znowu dobro zatriumfowało i złe moce pokonało.
Ty moje szyki znów krzyżujesz i jeszcze tego pożałujesz i ty do datesza ciebie później babcia znajdzie. A w końcu cię znajdzie, znajdzie cię, ona jest coraz bliżej.
Ale nie wiesz, że papierosy i alkohol to jest zgubna sprawa.
A dla mnie akurat jest to świetna zabawa, wiesz, bo za to mi płacą tam. Znaczy tam, ale z góry robią przelew. 2 tygodnie muszę czekać.
Wiesz co? Wiesz co?
Słucham.
Może po prostu przyznaj mi rację i kończymy tę dywagację.
Dobra, przyznam ci rację, pod warunkiem, że ta pani zaprosi mnie na kolację. I za nią zapłaci, bo w piekle cięcia są. Czy się pani zgadza? To jakby się pani zdecydowała, to 3 szóstki pani przekręci i się dogadamy. <laughs> Dobra, przyznam ci rację, ale pamiętaj, że to dzięki memu istnieniu ty masz pracy gwarancję.
Słuchajcie, tak więc zło,
I dobro, one dalej będą istnieć na świecie.
ale to tylko od was, kochani, zależy.
Jaką decyzję podejmiecie?
Podejmiecie.
Czy dobrą, czy złą? Dziękujemy bardzo. Głośniej!
Dobro! Na pewno dobro!
Głośniej!
Wszyscy teraz głośno! Dobro, dobro, dobro! Dobro, dobro, dobro! Teraz wy.
Dobro, dobro, dobro. Dobro, dobro, dobro.
No, jakoś poszło.
Dobro, dobro, dobro. Nie, myślę, że zło pan powie. W takim razie dobra, dobra, dobra. Teraz ja wam zaśpiewam. Uwaga. To już jest koniec, nie ma już nic, jesteście wolni, możecie iść do domu sio. Hej, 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 dziękujemy bardzo. Koniec.